Witamy w kolejnym materiale z cyklu Urywki Historii. Tym razem będziemy opowiadać o wydarzeniach z czasów pierwszej wojny światowej lub Wielkiej Wojny. Nasz odcinek będzie poświęcony dokładnie wydarzeniom z tysiąc dziewięćset czternastego roku, które miały miejsce właśnie w miejscu, w którym jesteśmy. A jesteśmy na moście w Pustej Dąbrówce, na granicy powiatu golubsko-dobrzyńskiego oraz powiatu rypińskiego. Natomiast zanim opowiemy o tym, co tutaj się działo, warto przypomnieć sobie, jak doszło do wybuchu pierwszej wojny światowej. Początek tego konfliktu to zamach na austriackiego następcę tronu, księcia Franciszka Ferdynanda, który został zastrzelony w Sarajewie dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku. Miesiąc później wybucha pierwsza wojna światowa. Austria wypowiada wojnę Serbii. Serbia jest w sojuszu z Rosją i tak naprawdę w wyniku tak zwanego efektu domina poszczególne państwa i mocarstwa europejskie wypowiadają sobie nawzajem wojnę. Rosjanie atakują Niemców, Niemcy atakują Francję i tak dalej. Efekt domina się toczy. Niemcy zakładali, że będą prowadzić działania zbrojne w pierwszej kolejności na froncie zachodnim, e, walcząc z Francuzami, i tutaj zakładali, że ich pokonają i następnie przerzucą swoje wojska na front wschodni, czyli na kierunek rosyjski. Niemcy zakładali, że Rosjanie nie zdążą zmobilizować swojego wojska i tym samym zaatakować Niemców na przykład w Prusach Wschodnich. Przeliczyli się. Rosjanie bardzo szybko zmobilizowali swoje siły i ruszyli na niemieckie wojsko w Prusach Wschodnich. Niemcy przestraszyli się, nawet zakładali opuszczenie Prus Wschodnich i obronę właściwych Niemiec, można tak powiedzieć, na linii Wisły. Został zdymisjowany niemiecki generał, zastąpił go w Prusach Wschodnich słynny generał Paul von Hindenburg, któremu dano do pomocy szefa sztabu generała Ericha Ludendorffa. To właśnie ci dwaj panowie odnieśli największy, największy sukces na froncie wschodnim, wygrali słynną bitwę pod Tannenbergiem, która toczyła się właśnie pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. Przypomnę, że w tej bitwie pod Tannenbergiem Niemcy dysponowali siłami około ponad dwustu tysiąca żołnierzy. Rosjanie skoncentrowani w dwóch armiach pod dowództwem generała Rennenkampfa oraz Samsonowa mieli do dyspozycji ponad czterysta tysięcy, czyli przewaga Rosjan była dwukrotna, a jednak tą bitwę pod Tannenbergiem przegrali. Do niewoli dostało się dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy rosyjskich żołnierzy, trzydzieści tysięcy poległo. Niemcy stracili dziesięć tysięcy swoich żołnierzy. To są fakty mówiące o tym, jak wyglądało starcie pod Tannenbergiem. Drobne epizody wydarzeń z tej bitwy w nieco późniejszym czasie tak naprawdę toczyły się również na terenie dzisiejszego powiatu golubsko-dobrzyńskiego, ale o tym właśnie opowiemy w kolejnym miejscu.
Po drugiej stronie Drwęcy, na wzgórzu nad rzeką, znajdują się pozostałości niemieckiego punktu oporu, który, w którym toczyły się walki w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku. Otóż jesienią tysiąc dziewięćset czternastego roku, po zwycięstwie po bitwie pod Tannenbergem, Niemcy postanowili umocnić linię Drwęcy właśnie w tym miejscu. Dlaczego postanowili tutaj właśnie stworzyć pewne punkty oporu? Otóż było to związane z linią kolejową z Torunia do Olsztyna oraz z dzisiejszą drogą krajową z Torunia do Olsztyna. W czasie pierwszej wojny światowej ta droga i linia kolejowa pełniły bardzo ważną rolę. Dostarczały zaopatrzenie do niemieckich wojsk w Prusach Wschodnich. Zdawali sobie również sprawę z tego Rosjanie, dlatego chcieli przejąć tą linię, aby odciąć wojska niemieckie stacjonujące w Prusach Wschodnich. Niemcy w tym celu stworzyli, tak jak wspomniałem, nad Drwęcą szereg punktów oporu, które miały pilnować, aby Rosjanie nie przedarli się przez Drwęcę. Jesteśmy właśnie w takim miejscu na wzgórzu nad Drwęcą w miejscowości Pusta Dąbrówka. O wydarzeniach z czasów pierwszej wojny światowej świadczą między innymi okopy, które są właśnie wokół tego wzgórza, ale co najważniejsze i co najciekawsze, na wzgórzu znajduje się pomnik postawiony przez Niemców w czasie pierwszej wojny światowej, który upamiętnia wydarzenia walki właśnie z Pustej Dąbrówki z nad Drwęcy w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku. Jest to jedyny tego typu pomnik, a dokładniej pozostałości po pomniku, które znajdują się na terenie naszego powiatu golubsko-dobrzyńskiego. Co jest na tym pomniku, bo widać właśnie pewne napisy, pewne symbole. Na pomniku widzimy w jego górnej części, on jest dzisiaj przewrócony, widzimy niemiecki krzyż <clears throat> żelazny oraz pewne litery i cyfry. Otóż te litery i cyfry to tak naprawdę nazwa jednostki niemieckiej, która w czasie pierwszej wojny światowej właśnie tego miejsca broniła. I kto bronił tego, tego miejsca? Otóż bronił to drugi pluton batalionu zapasowego szóstego Regimentu Landwery, a walki, które tutaj się toczyły, miały miejsce dokładnie dziesiątego października tysiąc dziewięćset czternastego roku. Widzimy tutaj dokładnie cyfrę dziesięć dziesięć tysiąc dziewięćset czternaście. No i tutaj nazwa właśnie drugi pluton batalionu zapasowego szóstego Regimentu Landwery. Jest to jedyny taki pomnik, pozostałości po pomniku, które znajdują się w powiecie golubsko-dobrzyńskim, które mówią o wydarzeniach z czasów pierwszej wojny światowej. Ale to nie, to nie koniec tak naprawdę pozostałości po wydarzeniach z Wielkiej Wojny. Za chwilę udamy się do Wrocek, gdzie również znajdują się pewne pozostałości po wydarzeniach z czasów pierwszej wojny światowej.
Znajdujemy się we Wrockach tuż przed kościołem parafialnym i właśnie widzimy pomnik, który upamiętnia pięćdziesięciu trzech mieszkańców parafii Wrocki, którzy polegli w czasie pierwszej wojny światowej. Od tysiąc dziewięćset czternastego do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ci mężczyźni służyli w niemieckim wojsku i walczyli na różnych frontach. Walczyli na froncie zachodnim we Francji, walczyli na froncie wschodnim, walcząc z Rosjanami. Tego typu pomniki były w okresie międzywojennym bardzo popularne. Stawiano je na terenach wówczas należących też do Niemiec. Między innymi takie pomniki widzimy na Pomorzu Zachodnim czy w dzisiejszym województwie warmińsko-mazurskim. W okresie drugiej Rzeczpospolitej takich pomników w Polsce raczej nie stawiano, więc ten pomnik we Wrockach jest wyjątkowy. Powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Został w czasie drugiej wojny światowej, co ciekawe, zniszczony przez Niemców i ponownie odtworzony przez Polaków po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Jest to jedyny tego typu pomnik, który upamiętnia mieszkańców regionu, którzy polegli w czasie pierwszej wojny światowej w naszym powiecie golubsko-dobrzyńskim. Tylko właśnie we Wrockach jest tego typu pomnik. W czasie pierwszej wojny światowej również Golub odegrał pewną historię. Otóż w czasie pierwszej wojny światowej w Golubiu funkcjonował szpital dla rannych żołnierzy. Również e, ważną rolę odgrywała linia kolejowa, która przebiega przez Golub, ale o tym opowiemy w jednym z kolejnych odcinków. Natomiast teraz chciałbym powiedzieć o tym, że znajdujemy się e, w miejscu za dzisiejszym sądem i właśnie w tym miejscu w czasie pierwszej wojny światowej powstał cmentarz bohaterów wojennych. Mieszkańców Golubia, Polaków, Niemców, którzy mieszkali tutaj przed tysiąc dziewięćset czternastym rokiem. Ci ludzie, czy ci mężczyźni trafili do niemieckiego wojska, trafili na front wschodni lub zachodni. Niestety zginęli i właśnie tutaj zostali pochowani. Taka ciekawostka, w czasie pierwszej wojny światowej, w jej pierwszym etapie, na początku wojny, niemieccy żołnierze, którzy polegli na różnych frontach, Polacy, Niemcy, trafiali do swoich macierzystych miejscowości, do miejscowości, z których pochodzili, to tutaj byli również chowani, czyli ciała tych żołnierzy transportowano z frontu na przykład do Golubia i tutaj ich właśnie chowano na cmentarzu bohaterów wojennych. Więcej o historii Golubia, Dobrzynia nad Drwęcą oraz okolicznych miejscowości w czasie pierwszej wojny światowej opowiemy w jednym z kolejnych naszych materiałów. Zachęcamy do oglądania i do subskrybowania naszego kanału.